Witam serdecznie hodowców i hodowczynie. Z tej strony Piotr Green Play. Dzisiaj jest 2 kwiecień 2022 rok. Wcześniej nagrałem 3 filmiki, drodzy hodowcy, pewnie już je widzieliście albo zobaczycie, mam nadzieję. Nagrałem filmiki o zestaw na adeno, zestaw na drogi oddechowe i tam omówiłem takie produkty na grzyby i tak dalej. Ale tu, drodzy hodowcy, co jest najważniejsze, chciałbym omówić zestaw lotowy numer 1 i numer 2. Krótko, to nie będzie długi filmik, także hodowcy na pewno się nie znudzicie. Uważam, że warto taki filmik zobaczyć, warto się pochylić nad tym, warto się zastanowić. Pracujemy z gołąbkami całym rokiem, tak, wydajemy mnóstwo pieniędzy, zdrowie. Także uważam, że nad zestawem lotowym, czy nad produktami w ogóle, jakie używamy, czy to karmy, cokolwiek, warto się pochylić, warto zobaczyć skład, zobaczyć, ile jest chemii, czy są konserwanty, jakie, czy są polepszacze, czy są jakieś substancje brylujące, ile produkt ma ważności, czy rok, czy 5 lat, czy 3, jaki jest wydajny, przeliczyć na 100 litrów wody. To wszystko jest w tych czasach istotne. Wiadomo, że jest ciężko, także ja tego nie rozumiem czasami, jak mówię do hodowcy, zamawia zestaw lotowy i pyta się, panie Piotrze, aby pan polecił, warto wziąć. Ja mówię, proszę pana, no wejdzie pan sobie, nie to, że od razu namawiam, tak, warto, warto, już adres piszemy, czy ten. Warto wejść sobie na stronę, zobaczyć skład, wszystko przeanalizować. Hodowca mówi, ale ja nie mam czasu, panie, ja pracuję. Ja mówię, proszę pana, 10 minut, 15 minut warto poświęcić, żeby pan wiedział, na czym to wszystko polega, na czym, czy jest po prostu warto, bo i tłumaczę hodowcy, że to jest na to czas, tak? Jest cała zima, czy nawet jeszcze cały kwiecień mamy, czy... Także po prostu warto się hodowcy pochylić nad tym, nie słuchać nikogo, tylko samemu ocenić. Nie słuchać mnie, nie słuchać kolegów, nie słuchać sklepów, nie słuchać jakichś tam reklam dziwnych, tylko po prostu samemu ocenić, jaki jest zestaw lotowy, z czego on się składa, ile kosztuje i po prostu czy jest wydajny, tak? No chyba że ktoś jest bogaty i na nic nie patrzy, ale to i tak nie chodzi o to, bo zestaw za 2000 czy za 1000 zł wcale nie musi być lepszy od zestawu za 500 zł, tak? Czy za 600, także tutaj ja tylko mogę wspomnieć, że jeśli chodzi o skład zestawu firmy Green Play, no to czy jest dobry, czy zły, to nie mi oceniać, tylko hodowcy to ocenią, ale jeżeli chodzi o produkty znajdujące się w tym zestawie, czy to Leuzela właśnie, czy Broncho i Halik na białym oregano, czy Elektrolit Balance, który ma 14 aminokwasów i inne witaminy, jest bardzo zdrowy, nie posiada żadnych konserwantów, konserwantem jest witamina C, zresztą dlatego tylko ma rok ważności, nie 2 lata, nie 3, nie 5 lat, tylko rok i to jest właśnie istotne hodowcy. Także tutaj uważam, że ten zestaw jest jakby w Polsce czy w Europie no jeden z ciekawszych zestawów, tak? Zresztą jeśli chodzi o Leuzelę, to chyba żadna firma nie ma też w Europie. Także ten. No dobrze, hodowcy.
Po kolei, tak jak mówiłem, nie będę mówił o składach produktów, składy są na stronie, w katalogach, można do mnie dzwonić, można pisać na Messengerze, można pisać SMS-y, maile. Także ja zacznę tak króciutko tylko, bo kiedyś już na YouTubie są te filmiki, tak, o zestawach lotowych, tylko że one troszeczkę wtedy były, trochę zmieniliśmy, tak, dlatego postanowiłem po tych 4 czy 3 latach nagrać ten filmik, po prostu w skrócie przybliżyć. Także drodzy hodowcy, tak króciutko. Pierwszy produkt to jest probiotyk ziołowy. No ja tak jak mówię, do wody, na karmę, zależy jak to woli po prostu hodowcy, którzy hodują gołębie, lotują, wiedzą, o co chodzi, także ja tutaj nie będę tłumaczył, że trzeba kiedy go podać, tylko mówię, jest probiotyk ziołowy, także to jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Później w takim zestawie jest Sedachol Forte, też jest w proszku, nie w płynie. Dlaczego jest w proszku, a nie w płynie, drodzy hodowcy? Zadajcie sobie sami to pytanie. Ja nie będę tutaj ani zachwalał, ani tłumaczył. Po prostu jest w proszku, tak? Rok ma ważności, tu nie ma żadnych konserwantów, wszystkie jest produkty, jakie powinny być, tutaj są, tak? I to jest w zestawie, ten Sedachol, tak? W zestawie lotowym numer 1. Bronchoinhalik jest trzecim produktem. Co jest istotne, no to jest taki kluczowy, naprawdę bardzo silny na drogi oddechowe, tak? Bardzo silny preparat. Na karmę jest, niektórzy dają do wody, a ja daję go na karmę, tak? Oczywiście można go mieszać z chrzan flegm. Tutaj jest chrzan, to już tak szybciutko opowiem, to jest czwarty produkt, chrzan flegm. Poniedziałek, wtorek się go daje po locie. Można niekiedy, jak ciężko czy coś, jeszcze w środę rano można dać, ale ogólnie poniedziałek, wtorek po locie, rewelacja, nie trzeba żadnych leków. W chrzanie jest tylko 12% nośnika, nie 50, nie 90, tylko 12%. Są jeszcze zioła, także mówię, te dwa produkty łączymy razem i dajemy na karmę. I można wtedy zbliżyć czy probiotykiem ziołowym, czy olejem, to już jak hodowcy będą uważali. Ja po prostu króciutko, bo nie chcę hodowcy was zanudzać i wiem, że hodowcy, ja sam nie lubię filmów, gdzie trwają pół godziny, czy tam nie wiem ile, nie? To mamy 4 produkty. No, miałem ostatni jako produkt, ale jako piąty sięgnę, po prostu z brzegu lecę. To jest Leuzela, rapotnik. No, hodowcy, lotujecie, tak jak mówię, mnóstwo tracicie czasu, pieniążków, zdrowia. Warto Leuzela, rapotnik. Każdy sobie wejdzie w Google, w internet, w książkę, zobaczy, co to jest za produkt. Tak on wygląda. Rapotnik Leuzela. Dodam tylko, że no to jest taki bardzo silny, zdrowy produkt, silniejszy od oregano, od czosnku i też bardzo jakby daje gołąbkom, no jakby naturalny doping, tak? Tak to powiem. Ale to hodowcy sami sobie ocencie. Ja nie będę tego zachwalał. Dużo hodowców to zna. W tym roku byłem trochę zdziwiony, bo w Sosnowcu, wiadomo, wiedzieliśmy, że na wystawie, znaczy, przepraszam, w Katowicach będzie mało, no trochę wiedzieliśmy, że będzie mniej ludzi, tak? I wzięliśmy też jakby siłą rzeczy troszkę mniej tej leuzeli niż zawsze, to w sobotę już było wszystko po prostu, jak było wszystko wyprzedane, w niedzielę nie mieliśmy tego produktu, zresztą hodowcy wiedzą, którzy byli na wystawie, to wiedzą, pomimo że ten produkt nie jest taki tani wcale, chociaż drogi też nie jest, powiem szczerze, no, jeśli chodzi o wydajność, tak?
Następnym produktem hodowcy jest olej Max Energia, także też nie będę mówił składu, to jest bardzo dobry olej. Także produkty cenowo są wydajne, uważam, ceny są bardzo dobre. Następnym produktem hodowcy jest Elektrolit Balance, to nie będę mówił, każdy zna, 14 aminokwasów. Także mówię, tutaj nie ma też żadnych konserwantów, są witaminy, ale najważniejsze są aminokwasy. Oczywiście, drodzy hodowcy, są hodowcy, którzy dają go tylko po locie w celach regeneracji. Aminokwasy powodują, że szybciej wchłania się białko, co jest kluczowe. Także ci, co podają proteinę, czy po prostu jakieś białka, czy nawet groch, tak, to przy tym elektrolicie, aminokwasach to jest podstawa. Ale są hodowcy tacy jak ja i podejrzewam, że tysiące w Europie, którzy to podają też przed lotem, tak? I do samego końca, nie ma czystej wody, do samego końca, w sobotę, w dzień koszowania czy coś, też po prostu ten produkt podają. Także szczególnie na 500, na maratony, tak? Zanim on napije się gołąb czystej wody, napije się w kabinie. Także on zanim dojedzie na miejsce wypuszczenia, ale w kabinie się inaczej zachowuje, inaczej po prostu wylatuje z tej kabiny, inaczej prześpi tą noc. Uwierzcie mi, na tych aminokwasach ten gołąb zupełnie inaczej się czuje. Oczywiście tu jest dekstroza w składzie, tak? Jako nośnik, także to jest też kluczowe. To jest po prostu elektrolit połączony z aminokwasami i to jest strzał w dziesiątkę i to hodowcy o tym bardzo dobrze wiedzą. Następnym produktem jest magnez z L-karnityną, z kroplomierzem w szklanej butelce, także hodowcy wiedzą, o co chodzi. Tutaj po prostu nie wiem, czy widać, jest gęsty, cierpki, tak jak powinien smak ma, tak jak powinien magnez smakować, tak jak powinna L-karnityna smakować, także wszystko jest na 100 litrów wody oczywiście, tak? W szklanej buteleczce. Tu jest następnym produktem, to jest jodalina, to nie będę przedstawiał, ale też jest kluczowa. I następnym produktem jest żelazo. Żelazo, czyściutkie żelazo, bardzo dobrej jakości, naprawdę. Także ja nie będę tutaj hodowcy tłumaczył, pewnie znacie z poprzednich filmików, akurat pokażę tak szybciutko. Zobaczcie hodowcy, czyste żelazo, jeżeli wlejemy do wody, powinno spaść na dno, nie powinno pływać u góry, nie powinno pachnieć nie wiem czym, po prostu powinno być żelazo. Tak samo jak jeżeli ja kapnę tutaj na ławę i wyschnie, to paznokciem zdrapię, nie ma prawa się wchłonąć, tak? Także drodzy hodowcy, musicie takie rzeczy wiedzieć i patrzeć, co kupujecie. Nie wiem akurat, o, zobaczcie hodowcy, jak te żelazo spada, o, i już leży na dnie, tak? Także warto hodowcy takie coś sprawdzać i warto sobie, bo to jest kluczowe. Nie tak, że wchodzi się do sklepu, poproszę pierwsze lepsze żelazo, tak? Tylko to są kluczowe rzeczy. Żelazo można dawać na karmę, można dawać do wody. No, przyznam się szczerze, że ja daję do wody, trochę leniwy jestem, chociaż różnie, ale hodowcy tutaj czołowi w Europie, w Polsce zawsze dzwonią i ten mówią: Piotr, dawaj to na karmę, żelazo na karmę szybciej się wchłania. Ja to wiem, tylko po prostu niekiedy nie ma czasu, nie?
Także drodzy hodowcy, na temat żelaza, no i oczywiście tutaj można te żelazo łączyć z jodalinką, tak? To będzie takie, nie chcę tutaj mówić nazwy, to będzie podobne tak jak jodek z żelaza, tak? Czy tak jak inne firmy mają zachodnie taką nazwę, nie chcę tutaj wymieniać, ale dajemy, my regulujemy, kiedy chcemy dać jod, a kiedy żelazo, tak? Nie, dlatego firma Green Play postanowiła mieć to osobno, a nie razem, tak? Także o, tutaj zobaczcie, drodzy hodowcy, jeszcze raz, o, na dnie jest widać, nie wiem, czy to będzie pewnie widać, na dnie jest żelazo, także to jest kluczowe. Ale co jest najważniejsze, drodzy hodowcy, jeszcze w tym zestawie, co jest bardzo ważne, po prostu, tak jak na poprzednich filmikach mówiłem, z uwagi na to, co się dzieje, no niestety, czy na Ukrainie, czy koronawirus, czy co, też jest ciężko, wszystko drożeje. No nasza firma ogólnie jeszcze tak preparatów nic nie, ceny są takie jak w zeszłym roku. I jeszcze oprócz tego, z powodu, że no nie jest lekko hodowcy, dajemy aż 2 produkty gratis, tak, do tego zestawu. To jest tylko promocja do 20 kwietnia, tak? Przez 20, no przez niecałe, do 22 kwietnia, mówię, że przez 20 dni, tak? I to jest tak, CVX Maraton jest w prezencie i drugi prezent jest Elektrolit Balance, tylko że w tabletkach. Aminokwasy w tabletkach. To są, to nie jest tania rzecz, jeden i drugi produkt, no nie będę mówił, ale swoje kosztuje, także uważam, że na cenę zestawu lotowego taki gratis to jest bardzo dużo, dlatego hodowcy uważam, że warto się nad tym pochylić, zobaczyć. CVX Maraton to jest produkt, który dajemy z balansem 2 albo 3 dni przed lotem, ale to ja wszystko na telefon wytłumaczę, bo tego się nie daje przez 14 lotów, tak? To się daje tam 3-4 loty, głównie powyżej 500 km i przy ciężkich lotach. CVX Maraton, tak? 2 gramy na litr wody, dodaje się to do balansa. Tabletki się przydadzą, jak ktoś daje, lotuje w klubie na 1000 km, czy nawet na maraton. Koszujemy gołąbka i tabletkę, na przykład możemy dać wtedy czystą wodę zamiast balansu ostatni dzień, a tabletka idzie do dzióbka, tak? Czyli bo są hodowcy, którzy dają czystą wodę, wolą ten, tabletka idzie do dzióbka, także też tak można zrobić, szczególnie przy jakichś tam właśnie maratonach, czy nawet ciężkiej 500. Niektórzy hodowcy są tacy, że właśnie ucieszyli się, że firma Green Play, bo dopiero w tym roku je mamy, to nawet mówią, że na ładowaniu będą, jak będą koszować gołębie, to na ładowaniu czym później podana, tym lepiej. Także po prostu, jak wiadomo, na ładowaniu czasami jest kolejka, tak? Jedziemy z gołąbkami na 10 czy na 12, a wkładamy o 16, różnie bywa, nie? Także u nas w oddziale lotuje 200 ponad hodowców, ale chociaż jest sekcjami, ale też jest czasami są kolejki, tak? Szczególnie, także po prostu mówię, Elektrolit Balance i CVX Maraton, te dwa produkty są gratis do zestawu. Drodzy hodowcy, tutaj jak na każdym filmiku chciałem wspomnieć jeszcze, zapraszamy oczywiście, jak będziecie chcieli kupić jakieś preparaty czy zestaw lotowy do sklepu w Waszej okolicy. No jeżeli sklep nie będzie miał zestawu lotowego w ofercie albo w ogóle żadnych naszych produktów, no to przykro, no to zapraszam hodowcy, dzwońcie do mnie, piszcie na Messengerze, Mamy sklep internetowy na maila. Taki zestaw na pewno otrzymacie, na pewno zostaniecie dobrze obsłużeni, wszystko po prostu tutaj tak jak powinno być. Chociaż ja zapraszam do sklepów, tak jak zawsze mówię. Współpracujemy z wieloma sklepami w Polsce, w Europie, także z hurtowniami, ale mówię, no nie każdy sklep ma to u siebie. Niektóre sklepy może nie mają miejsca, niektóre nie chcą, tak, to jest ich sprawa. Ja zapraszam wtedy do firmy Green Play, do kontaktu. I co jeszcze hodowcy jest bardzo ważne, niektórzy wiedzą, czy to wychodzi na Facebooku, czy gdzieś w różnych tych, też jakby pomagamy młodym hodowcom, tak? Czy ktoś ma 16, hodowca ma czy 15 lat, czy 17, no po prostu pomagamy, tak? Dajemy jakieś prezenty, czy po prostu pomagamy, żeby lotować. No firma Green Play też wychodzi naprzeciw. I drodzy hodowcy, tu chciałem wspomnieć, jeżeli jest jakiś młody hodowca, uczy się, tak? No porozmawiamy wtedy, wiadomo, czy na telefon, czy na Messengerze, to naprawdę pomożemy. Pomożemy młodym hodowcom, żeby ten sport przetrwał. No skąd taki hodowca ma teraz wziąć pieniądze na karmę, na zestawy, na wszystko, ale co jest ważne, jeżeli ktoś jest na emeryturze, jeżeli ktoś ma kłopoty finansowe i to, wie, no drodzy hodowcy, jest to jakoś na pewno po rozmowie, po jakimś tam też pomożemy. Nie mówię, możemy dać czy po prostu produkty, czy w prezencie, tak, czy produkty jakoś po prostu, no zawsze idzie się dogadać. Można też przyjść do sklepu i też po prostu jakoś sklepy przecież znają hodowców, tak? Wiedzą, że to młody hodowca, widzą, że problemy ma finansowe, widać, że taki hodowca przychodzi do sklepu, tak? No i kupuje jeden produkt, no mówi, że nie ma pieniążków, jest mu bardzo ciężko, tak? Czy starszy pan jakiś na emeryturze, 80, 70 lat, nie wiem, to można, sklep może się z nami skontaktować, my takiego hodowcę zasponsorujemy, także po prostu chcemy pomagać i chcemy, żeby ten sport przetrwał i wiemy, jakie wszystko jest drogie. Także hodowcy, myślę, że to fair ze strony firmy Green Play, a zresztą pomagamy już od iluś lat i domy dziecka, i młodych hodowców, oczywiście tym się jakoś nie afiszujemy, jedynie jakieś podziękowania są na Facebooku czy gdzieś, tak? Drodzy hodowcy, to co? Chciałem po prostu no, pożegnać z hasłem dobry lot. Aha, jeszcze chwileczkę, mamy zestaw jeszcze lotowy numer 2, ale to już tylko krótko powiem. Numer 2 jest podobny tak jak numer 1, tylko tyle, że zamiast leuzeli taki kluczowy produkt jest ATP, tak? Jest ATP półlitrowa, w półlitrowej butelce, wcześniej było w 100 ml, teraz jest w półlitrowej i w tym akurat zestawie nie ma żelaza, tak? W tym zestawie numer 2. Tutaj jest akurat, o, tutaj jeszcze jak można akurat, nie wiem czy dokładnie widać, zbliżenie takie tutaj i też są gratisy, także jest zestaw numer 1, zestaw numer 2. No ja lotuję na zestawie numer 1 akurat, ale numer 2 też się sprawdza, także hodowcy, żegnam z hasłem dobry lot, życzę udanych lotów w sezonie 2022. Jak ktoś ma problem, czy to z chorobami gołębi młodych, czy Hodowcy też od gołębi ozdobnych, tak? Zresztą dużo mamy klientów, powiem szczerze, jestem w szoku, bo od ozdobnych mamy jakby prawie na pół z hodowcami, znaczy z hodowlami gołębi pocztowych, tak? Także pomagamy dużo też hodowcom, którzy mają krótkodzioby, czy tam srebrniaki właśnie, czy ozdobne, czy w ogóle obojętnie jakie gołębie. Także tutaj w tym kierunku też zapraszamy hodowców do współpracy i żegnam z hasłem dobry lot.